Nie,
Dobra, cześć, witamy w kolejnej części naszego materiału. Drużyna moja oczywiście się leni i dopiero... Nie, Ishi wypadł, rzeczywiście. No to mała strata w sumie.
Gra wie co dobre.
wcale, że nie, bo zaraz zostanę...
Dołączony.
Odrodzę się z popiołów, jak niczym Feniks. Tak.
Byłem ciekaw, czy jakoś zaakcentujesz jak Feniks. A jednak miałem rację.
No.
Ach.
Ma chłopak jakieś takie... Dyg. Narmo, kim ty jesteś? Dobra, medyka trzeba wziąć.
Wbrew pozorom ja nie mam ADHD. Wbrew pozorom.
Pozory często mylą.
<laughs> No więc mówię. Właśnie to powiedziałem przed chwilą. Nie powtarzaj mnie.
Aj.
Kradniesz moją osobowość. Poza tym nie chce mi się załadować ten poziom. A wam?
Pierwsze ładowanie zawsze jest długie.
Pierwsze ładowanie za...
Po ostatnim patchu to jest tragedia po prostu.
Pierwsze ładowanie za...
U mnie jest jak normalnie.
Jak to mam zinterpretować? Pierwsze ładowanie zawsze jest długie.
I bolesne i wymaga dużo płaczu. La, jesteśmy w tej przegrywającej drużynie, lovely.
Czemu ja zawsze muszę wszystko brać, interpretować z podstaw?
Kurka wodna, wiecie co? Bo to jest beznadziejne rozłożenie tutaj.
No niestety, w jakiej drużynie jesteście, bo zaraz do was dołączam.
Jesteśmy w drużynie przegrywającej.
Dostaniecie wsparcie. No, przyda wam się. Bo nikogo nie obrażając, zupełnie. Bez obrazy, ale jesteście kiepscy. Nie ma co tu kryć. Nie umiecie grać.
Czy można go zabić?
O nie, <laughs> nie, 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 nie.
A gdzie jest granatnik?
Gdzie jest?
U medyka zamiast apteczki.
Tak, i możesz go sobie zrobić jako dodatek podlufowy, gdy zamontujesz tą szynę, coś tam, coś taką tam pod bronią.
Tak to zrobimy. Szyna montażowa.
Ale wtedy nie masz tego, no, chwytu i wtedy masz gorszy ten, celność.
Apteczki nie ma.
Ale szybciej zmieniasz na granatnik wtedy, nie?
Nie szkodzi. Bardzo dobrze.
I łatwiejsze celowanie jest.
Zrobię to.
Zrobisz to. Nie wątpię.
Jak się włącza ten dodatek?
Dobra, jestem w waszej drużynie i
Tak jak apteczka.
A nam kradną, a nam kradną.
Proszę?
jestem w waszej drużynie.
Lol, wód.
O, gdzie wy jesteście? Bo nie za bardzo was widzę. Ach, tu jesteście. Dobra, w jakiej drużynie?
Jak się włącza tą cholerną...
Zamiast apteczki wciśnij ten przycisk.
Jak się włącza tą cholerną tą... Sinbad, naprawdę zacinasz się.
Zapomnieć
Laser. Tłumik. Dobra. Idziemy. Go! Wow!
Nie rycz.
Będę ryczał, kiedy będzie mi się to podobało. Żyjemy w wolnym kraju.
Rycz.
Rycz. Mała rycz.
Ciągle rycz.
<clears throat>
W stronę hali.
Rycz. Mała. Chciałem być marynarzem.
Chciałeś mieć tatuaże.
Ktoś nam A przejął.
Zawsze w tej najgorszej drużynie.
Kurde, shotguna, no. Shotgun tutaj to jest Shotgun jest przerąbany.
Shotgun. Przerąbany.
<clears throat>
Że najgorzej, gdy jesteś taki słabej drużynie teraz.
Te pościgi, te wybuchy.
Czekaj, muszę sobie dostosować. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Ta broń mi się podoba. Mam szynę.
Ta broń mi się podoba. Mi też.
Czy mogę mu rypnąć w łeb?
No. Bardzo z chęcią lubię takie rzeczy.
Gadżet 1. I mam tutaj... Mam ten granatnik pieprzony. I nie mogę go...
I to jest tych gadżetów, że jeszcze trzeba poczekać, aż wprowadzą jakieś akcesoria, ale elektryczne.
Aha, okej, dobra, mam.
Elektromagnetyczne.
Przegrywamy, już lamimy jak cholera, no.
To
I przez ciebie umarłem, no.
Marudna maruda.
Marudna maroda, z marud zrodzona.
Zaraz gdzieś tu są.
No są, kurde.
Aha, dobra, przebieg obok.
w tunelu. W tunelu.
Jezu,
Wiecie co, trzymajmy się może jednego punktu, nie? To będzie ciekawiej.
Ej, gość jest... Właśnie, dzięki.
Au.
Może mnie ktoś odrodzić?
Nie.
Nie.
Fuck you.
No, już. <laughs> Mamy peron.
Ajajaj.
Lód.
Mamy peron.
Jestem na perunie. Na pierunie.
Oh yeah.
Dobra, idę na peron za tobą w takim razie, bo tam trzeba będzie iść dalej.
Uwaga, granatą rzuciłem.
Przecież nie ma friendly fire tutaj. Chłopie, w jakim świecie ty żyjesz?
Tym, gdzie jest Friendly Fire.
Friendly fire isn't.
A, za nami, za nami. Od B idą. <clears throat>
Jak mi się w ogóle to udało?
Jezu, gdzie, którą stronę ja idę?
Die, you bitches.
Którą stronę ja idę?
I w ogóle oni nie obczajają w ogóle. Bo z dwóch stron ich zajęli, zaszyliśmy.
Zaje ten.
Zajetę.
Zaje ten.
Zajetę. Zajetę.
Zajeta ten.
Zajetatę.
No lol, czy musicie tak właśnie mnie denerwować?
Tak. Jeszcze jakieś pytania?
Z tyłu przy C są.
Bardzo.
Kurka wodna. Oni idą z tego bocznego tunelu. O, dobrze, ktoś go zdjął pięknie. Orlando, tam już nikogo nie masz tam, gdzie idziesz.
Jak go zdjął?
Idź śmiało, możesz iść
W metrze
Nie,
śmiało.
jest przy C. W metrze przy C jest.
w ogóle, żadne.
Nie masz nikogo?
No właśnie, nie wiem, teraz.
Idziesz, idziesz, nikogo tam nie ma.
Pewien, dobra. Okej.
Uwaga, tam jest gość.
Rzuć mi ammo, rzuć mi ammo. Ammo, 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 ammo.
Już! Jesus.
Dziękuję.
No fuck, gość z MP7, dziękuję bardzo.
Czy to nie ci...
Naprawdę niezłym kamperem jest.
Crap, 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 crap.
Ammo.
Nie, nie, ten. Nie próbujcie mnie ratować, bo już i tak kiepsko mi poszło. Amunicja traci.
Ajajaj! Głupi ten, wiesz, no, kurde.
No kurde.
Ja lubię tą mapę.
No lubię ją, tylko po prostu, wiesz, no chcę zdobyć tego challenge'a, czy jak to się nazywa, za te granatniki.
Czego?
I wiesz, to nie za bardzo mi to idzie, bo jestem przyzwyczajony do walki taką beznadziejną bronią.
No to... Za mało osób jest.
No tak, no bo jak się wrzuca w tłum takie coś, no to to jest fantastycznie.
No to... Nie, ale ten granatnik jest słaby.
Beznadzieja na metro.
To już pomijając to, ten granatnik jest słaby.
To jest beznadzieja, na metro to musi być jakieś 500 osób, nie? I cały...
Dziękujemy ci za twój fantastyczny insight w tą kwestię.
Tak, dziękuję. No ja też jestem z siebie dumny, naprawdę. Chciał być marynarzem.
Znowu mi się bronie zresetowały, no ja...
Jap.
No ale naprawdę, dlaczego gra mi to sama robi?
Ej, gość z MP7 jest hakerem, naprawdę. Ten Gab Mars coś tam. Bo to jest niemożliwe, żeby on tak szybko zabijał wszystkich.
No, dwójnóg. Nigdy tego nie wybieram. Dobra.
Kurde mol!
Kurde mol!
Głupi ten granatnik jest jak nie wiem, no po prostu nic nie robi.
To jest głupi.
Znaczy...
Te emocje.
Jeżeli chcesz faktycznie w nim wgrać, to musisz iść na 64.
No, to
Inaczej to
ma rację. Znaczy tu nie ma sensu, bo
No.
nie ma grup.
prawdopodobieństwo, no właśnie, prawdopodobieństwo trafienia, kiedy jest na przykład załóżmy 12 gości skupionych w ciasnej klitce, no to wiesz, jest o wiele większe.
No ale wiesz, no to włazisz na taki serwer i tam cię kikują od razu za taki granatnik, nie?
Zależy na jaki.
Zależy na jakim, niektóre są no rules, nie?
No.
Ale to wtedy również działa to w drugą stronę, nie? Jak cię zabiją, to masz taki rage.
Tak jak ja teraz praktycznie, co?
O, ale dostałeś face'a.
I znowu.
Aj.
Auć. Powinienem chyba sobie zrobić snajperkę. Zrobić snajperkę, tak.
No zrób sobie snajperkę.
Znowu te podteksty, ja tego nie rozumiem, dlaczego ja nieświadomie takie wszystkie rzeczy, takie dziwne rzeczy.
Jaki, ale nie, ja się nie doszukałem tutaj. Po prostu to było zwykłe szyderstwo.
To ty się doszukujesz.
No właśnie, ja też jakiegoś szyderstwa, nie wiem. Jaki podtekst tutaj był? Powiedz mi.
<laughs>
No, słucham.
No ja po prostu mój mózg jest wypełniony różnymi brzydkimi rzeczami.
Babę sobie znajdź.
Czy chłopa, co tam wolisz?
Która by go chciała.
Shemale.
Hej.
<laughs> To cię kręci?
Jak wolisz?
Rurka?
<laughs>
<laughs> Oj, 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 to nie było śmieszne.
No niestety.
Dlaczego?
Nie wszystko w życiu jest śmieszne.
Oj.
Odbijemy B, zobaczycie.
Oczywiście, że odbijemy.
Chciałem być marynarzem. Chodź tutaj, Orlando, mam dla ciebie apteczkę.
Ja się stąd nie ruszam.
Aj, jejku, kurczę, blady, głupkowata broń.
Rap, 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 rap. Otwieramy.
Jezu, to jest pokaz plamienia beznadziejnej gry, no ja wiem, ale... Dobra, wezmę sobie inną klasę. Kiedyś ten granatnik obczaję lepiej. A teraz wejdziemy, po prostu zrobimy wall of LED.
Wall of text. Wall of lead.
Uważaj, Narmo, tutaj za szafką, właśnie. Dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Chciałem być.
A może ktoś by mnie uleczył?
Nie mogę.
Ja mogę. Ja mogę.
To nie my jesteśmy medykami w tej grze.
Ja mam was w
Byliśmy medykami. Tak, to pasuje.
We were soldiers.
Dobra.
Are we here?
Kurka wodna, no nie można.
Or are we dancers? Nie pamiętam w ogóle, z czego to jest, ale pamiętam tą linijkę.
Chyba z tego.
No, no.
No tego. Właśnie z tego, tak.
Tak.
No właśnie, nie pamiętam, ale ja to kojarzę i to bardzo dobrze. I to zawsze w radiu leci.
No, w radio? Ej, serio?
Nie, no ja nie słucham radia.
I w gry nie grasz.
Boże.
To też.
Muzyka w radio to nowość, no nieprawdopodobne.
Ale ja...
W ogóle, jakie radio? O czym wy mówicie? Jest coś takiego?
<laughs>
No.
Co to jest radio?
Tak samo istnieje telewizja, wiesz.
Radio to jest takie coś, co...
To jest takie coś gorszego niż komputer, bo to nie jest wielofunkcyjne, to tylko może puszczać muzykę.
O.
Jeszcze może powiecie, że jest urządzenie, gdzie można wrzucić muzykę na jakieś czarne płyty. <laughs>
Tak właściwie to jest.
Tak.
Czemu czarne?
Co jest?
<laughs>
Ale mam spadki wydajności.
No
No,
No to samo, takiego laga
najlepiej łapią.
najlepiej tak tłumaczyć porażki.
zaliczyłem teraz.
No najlepiej wszystko łapią. Pam, pada, pam, pam.
Proszę ammo. Pilnie ammo potrzebuję.
Idę na ciebie.
Rzeźnik zatrzymany, oh yeah.
Tu jesteś, dobrze. Już rzuciłem. I zginąłem. Ciesz się amunicją.
Nie, nie, nie pozwolę ci.
Jednak chyba tak.
Nie pozwolę ci.
Jednak chyba tak.
<laughs>
Bo mnie zabiją. Co tu się dzieje w ogóle? To nie ma sensu, to nie ma sensu!
Ale przecież to jest metro, czego się spodziewasz?
Sensu!
Ej, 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 ja wiem, że nie przeszedłeś mutacji, ale przestań robić ten swój piskliwy dźwięk.
Nie ma sensu, nie, to nie ma sensu.
Ja pierdzielę. To metro jest masakrą. Kurczę, patrzcie się, 52 punkty jeszcze.
Oh my gosh.
Popełniasz samobójstwo, tak jakbym chciał. Przecież to Ishi tylko może zrobić.
Why, nie, dlaczego?
<clears throat>
Nie, nie.
Nie no.
Ale Dice musi naprawić hitboxy, bo naprawdę.
Dobra, apteczkę.
To nie kwestia hitboxów, tylko twojej celności, podejrzewam.
Ile ja baretek dostanę?
Jak tu do mnie strzelali.
Może weźmy sobie wszyscy trzej RPG.
Albo granatniki. Te podlufowe.
Nie, te granatniki są do dupy. No. Dobra, tam ja biorę RPG i tak zaraz przegram.
Wcale, że nie są, już zabiłem pięciu, zaraz zabiłem. Zaraz zabiłem.
Zaraz zabiłeś?
A kiedy to zaraz?
No czyli teraz.
Aha.
Kiepski ten materiał, wiecie co?
No przykro nam, nie wszystko się...
Sam chciałeś metro.
No chciałem metro, ale to już nie był mój wybór, tylko serwer tak wybrał.
Ma ktoś amunicję?
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Rzeźnik zatrzymany. Mogą mnie nawet wywalić z tego serwera, mam tu gdzieś. Weźmy wszyscy sobie RPG na sam koniec, i tak przegrywamy.
RPG, kto ma RPG?
A inżynier ma RPG, to może mieć.
Inżynier. RPG, dobra, RPG. RPG wzięty. Będzie zabawa.
Pizdu, potrzebna amunicja.
A już muzyczka.
Noż co jest?
I pach.
I koniec.
Fuck.
No i z tym siermiężnym materiałem i tym okropnym akcentem mgły, porażki, kończymy ten materiał.
No i to... Porażki, porażki. Nie, to jest...
Do zobaczenia.
Hejo.
To było traumatyczne przeżycie, przegrałem.
Hejo.
Dobranoc.
Ale c...
Pa, pa.
Metro! <laughs> Oh yeah!